Robert Lewandowski jedzie na galę rozdania Złotej Piłki e, przyznawanej we Francji. Jedzie w poniedziałek drugiego grudnia. No właśnie, czy to oznacza, że Robert Lewandowski zwyciężył? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, media podały praktycznie informację, że Robert Lewandowski jedzie drugiego grudnia na rozdanie nagrody, nagród tak piłkarskich, tu jeśli chodzi o złotego, praktycznie złotą piłkę przyznawanej przez France Football w Paryżu. No a to może oznaczać tak naprawdę, że Robert Lewandowski jest na pierwszym miejscu albo tutaj na podium, tak w pierwszej trójce, ponieważ praktycznie w poprzednich latach nie jechał na rozdanie tej nagrody, a wiadomo, że jak jeżeli jedzie, no to tak naprawdę może tutaj zająć pierwsze miejsce albo być bardzo blisko tego wyniku. No to byłby spektakularny tak naprawdę sukces, nieprawdopodobna historia, żeby Robert Lewandowski właśnie zwyciężył w, praktycznie w tym konkursie. No, ciekawa tak naprawdę sytuacja. Jeszcze nieda- do niedawna praktycznie mówił, że to jest Le Cabaret, tak, gdzie tam zajmował chyba szóste miejsce, był daleko w tej klasyfikacji, w tej, o, jeśli chodzi o tą ścisłą czołówkę. Teraz się praktycznie wszystko pozmieniało, tak, już praktycznie drugiego grudnia będziemy wiedzieć, czy Robert Lewandowski zwyciężył, tak, i przejdzie do historii jako piłkarz, czy też nie. No i czy rzeczywiście będzie na pierwszym miejscu, czy będzie w pierwszej trójce, tak? My tu mówimy w Polsce, że Robert Lewandowski jest niedoceniany, że nie robi takiego szumu medialnego wokół siebie, tak jak na przykład tutaj Cristiano Ronaldo czy Neymar. Być może tutaj dlatego też dziennikarze nie zwracają na niego uwagę. Ostatnio przedstawiałem informację, że Robert Lewandowski, jeśli chodzi o jego rekord, tak cztery gole zdobyte praktycznie w przeciągu piętnastu minut w meczu z Crveną Zvezdą, no to praktycznie ten, ta informacja przeszła bez echa, jeśli chodzi o media brytyjskie, tak? W ogóle nie ma tam żadnej wzmianki na temat tego rekordu. Praktycznie media brytyjskie no bardzo żyją swoimi tutaj tak rozgrywkami. Nawet już pomijam kwestię piłkarską, nawet interesują się tutaj drugą ligą, innymi sportami, niż o tym poinformować w gazecie. No, rzeczywiście Robert Lewandowski zdobywa te bramki, zdobywa te gole, a przecież jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie, absolutnie pierwsza trójka, tak? No to jest praktycznie Robert Lewandowski, to dzięki swojej ciężkiej pracy. Ja zawsze mówię, że no tutaj ciężko jest porównywać czy ocenić Roberta Lewandowskiego w stosunku do Cristiano Ronaldo czy do Messiego, tak? Bo często ludzie mówią, czy Robert Lewandowski jest lepszy od Messiego czy Cristiano Ronaldo. No nie można tak ocenić, tak? Bo zobaczmy sobie, że to jest zupełnie inna historia, inny przebieg kariery. Gdyby Robert Lewandowski miał takie możliwości, tak Cristiano Ronaldo, tak, czy na przykład Messi od najmłodszych lat, gdyby występował w Barcelonie, być może już dzisiaj byłby tym najlepszym piłkarzem na świecie, miałby lepszy bilans bramkowy, natomiast on wiele nadrabiał. No sam przyznał, że jak poszedł z Lecha Poznań do Borussii Dortmund, to był duży przeskok, musiał dużo wykonać praktycznie pracy tak sam, żeby dorównać do tego poziomu, e, więc gdyby to już miał praktycznie kilka lat wcześniej, może dzisiaj już można byłoby mówić, tak, że jest najlepszym piłkarzem na świecie. Natomiast absolutnie jest w pierwszej tej trójce, tak? Ja muszę powiedzieć, że zrobiłem mnóstwo, kilkaset praktycznie filmów na temat Roberta Lewandowskiego. Natomiast no, ciężko jest mi tutaj powiedzieć, tak? Oczywiście jako Polak uważam, że jest najlepszym piłkarzem na, na świecie, najlepszym napastnikiem. Natomiast patrząc tak naprawdę obiektywnie, ciężko jest mi powiedzieć, tak, czy Cristiano Ronaldo, czy na przykład Messi, tak? Oczywiście patrzymy tutaj z punktu widzenia e, umiejętności piłkarskich, czy goli zdobytych skuteczności, tak? Nie patrzymy przez pryzmat kto kogo praktycznie lubi, bo bardzo często tutaj dziennikarze czy osoby zajmujące się piłką nożną oceniają na podstawie tak naprawdę kogo lubią, tak? E, ze względu na charakter. To są świetni napastnicy, ale kogo z tej trójki by wybrali? I to jest błąd, tak? To jest ogromny błąd, no bo tutaj nie można patrzeć na cechy charakterologiczne, tylko na skuteczność, tak? Na, na skuteczność. E, Także tutaj rzeczywiście Robert Lewandowski jest absolutnie nieprawdopodobny w tym, co robi. Bije wszelkie rekordy, praktycznie tutaj no, media rozpisują się, rozpływają się na temat tutaj rekordów Roberta Lewandowskiego. No ale pamiętajmy, tak, w jakim wieku praktycznie no, przyszedł do Bundesligi, że miał problemy, jeśli chodzi tutaj o Legię Warszawa, tak, gdzie praktycznie mógłby zakończyć tą karierę piłkarską. Co by było, gdyby na przykład już od wieku piętnastego, od piętnastego roku życia dla, grał dla jakiegoś klubu zagranicznego, tak? Zupełnie inaczej ta kariera by przebiegała, ona by poszła w zupełnie innym kierunku. Co ciekawe, przecież Robert Lewandowski miałby podobną karierę jak Krzysztof Piątek, a więc Robert Lewandowski był przymierzany do Genui, nawet był oglądać tam boiska, ostatecznie nie pojechał do Włoch i występuje w Bayernie, tak? Znaczy pojechał do, do Borussii Dortmund, natomiast właśnie Piątek poszedł jakby tymi, teoretycznie w cudzysłowie, tymi śladami Roberta Lewandowskiego do Genui, no i widzimy, jak teraz kariera przebiega Krzysztofa Piątka. Teoretycznie przeszedł tak do Milanu, natomiast no, w praktyce też, a natomiast no, okazało się, okazało się, że tych bramek nie zdobywa, tak? Czyli gdyby Robert Lewandowski właśnie poszedł do Genui i potem na przykład poszedł do Milanu albo do innej drużyny, mogłoby się okazać, że ta kariera mogłaby być zastopowana, a tu praktycznie cały czas idzie do przodu. No Robert Lewandowski ma nieprawdopodobny bilans bramkowy, tak? Non-stop praktycznie zdobywa te gole w Lidze Mistrzów. Wszyscy mówią, że to jest maszyna, to nie jest maszyna, to jest absolutnie ciężka praca, tytaniczna praktycznie praca. Ostatnio w mediach pojawiły się informacje, że śpi na jednym boku, na lewym boku, że ma specjalnego tak naprawdę trenera od snu, że musi włączać sprzęty elektroniczne w, w, w sypialni, że odpowiednie oświetlenie. A więc wszystko praktycznie robi po to, żeby osiągnąć ten sukces, osiągnąć tą karierę. Nawet jeżeli to miałby mu przynieść jeden czy dwa procent tak skuteczności, to później się praktycznie przekłada na boisku, tak? Przez to jest lepszym zawodnikiem.
rzeczy, które na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że są bezsensowne, tak, jak na przykład tutaj odpowiednie oświetlenie czy odpowiednie spanie na, na boku, tak, ale to wszystko praktycznie wpływa na regenerację, na to, że później może grać na tej pełnej intensywności praktycznie co trzy dni, tak. Więc no, nic praktycznie, to co robi Robert Lewandowski, to nic nie jest śmieszne, skoro przynosi mu to efekty, tak, skoro ma tego efekty na boisku i zdobywa te gole. No przecież ten wyczyn, który dokonał w piętnaście minut Bayern Monachium, zwyciężył w ogóle sześć do zera nad Crveną Zvezdą w meczu w ramach Ligi Mistrzów, tak? Natomiast Robert Lewandowski zdobył w piętnaście minut cztery bramki, absolutna dominacja, tak? No tutaj przecież nie dał jakichkolwiek szans Bayern Monachium przeciwnikowi, a Robert Lewandowski no strzelał bramki jak na treningu, tak? Ale muszę powiedzieć, że ta świetna forma strzelecka nie jest kwestią przypadku, no, z racji tego, że robię mnóstwo filmów na temat Roberta Lewandowskiego, to rzeczywiście jeszcze przed sezonem, tak, czy na początku tego sezona, sezonu były otwarte treningi, tak, jeśli chodzi o Bayern Monachium i widać było skuteczność, tak, na tych treningach, wszystkie podania skuteczne, strzały na bramkę kończyły się golem. Nie mówię, że Robert Lewandowski, tak, tutaj od, od samego początku był najlepszy w tej drużynie, ale naprawdę na tle tych zawodników, którzy występują w Bayernie, oni nie trafiali w bramkę, przestrzelili, byli nieskuteczni, natomiast Robert Lewandowski wykazywał się tą skutecznością i to nie jest kwestia przypadku, to absolutnie ta ciężka praca to wszystko praktycznie procentuje, tak? Zresztą teraz ma najlepsze wyniki wydolnościowe, najlepsze wyniki, jeśli chodzi o piłkarza, który dotychczas praktycznie nie miał, to też praktycznie wpływa, tak? Tam też była kwestia zmiany diety, zrezygnował z mięsa, lepsza regeneracja, to wszystko praktycznie wpływa na to, że rzeczywiście tych bramek ma najwięcej. Tak, jeśli chodzi o Bundesligę, jest królem strzelców, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Natomiast zobaczymy, czy rzeczywiście zostanie uhonorowany, tak, czy jego ciężka, tytaniczna praca zostanie uhonorowana i w końcu znajdzie się na pierwszym miejscu albo też pierwszej trójce. No moim zdaniem istnieje taka szansa, ciężko jest mi tutaj powiedzieć, na pewno nie jest tak medialny tak Neymar, tak, czy Messi. No, pojawia się informacja, że pierwsze miejsce zdobędzie obrońca, tak, Virgil van Dijk, tak, że jeżeli nie Virgil van Dijk, to wtedy będzie na pierwszym miejscu Robert Lewandowski, aczkolwiek wydaje mi się, że na pewno będzie w tej pierwszej trójce, tak, na pewno będzie w tej pierwszej trójce. Na pewno coś się już święci, skoro leci praktycznie do Paryża, to znaczy, no, że praktycznie to nie jest kwestia przypadku, tak, że tutaj no, Robert Lewandowski wie, że na jakim będzie miejscu, albo będzie bardzo bliski podium, tak, czy bardzo bliski tego, żeby być na pierwszym miejscu, no bo na podium to powinien być, tak, na jedno z tych trzech, trzech miejsc na pewno powinien zdobyć. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy rzeczywiście Robert Lewandowski zasługuje w ogóle, tak, jeśli chodzi o swoje umiejętności, tak, żeby zdobyć pierwsze miejsce. No niektórzy mówią, że brakuje tych bramek, brakuje tych statystyk, jeśli chodzi o reprezentację Polski, tak, że tam powinien mieć gole, powinien mieć asysty, wtedy jeśli chodzi o te rankingi międzynarodowe byłoby mu łatwiej, tak. Niektórzy mówią, że tak naprawdę ten konkurs, jeśli chodzi o Złotą Piłkę, to jest konkurs piękności, w cudzysłowie ale nie piękności, tylko popularności, tak, ale tak, piękności są znane, tak, wszyscy pamię- znają, pamiętają jakieś modelki i tak dalej. Tak samo tutaj jest konkurs popularności, także który piłkarz jest bardziej znany. Natomiast bardziej Robert Lewandowski jest takim rzemieślnikiem, ciężko pracuje, tytanicznie zdobywa te gole, nie szuka rozgłosu, tak, poklasku, oczywiście media informują. No a to jest inaczej w przypadku na przykład Neymara, tak, wiemy jego tam tutaj skandale, które wywoływał, tak, jeśli chodzi o ten hotel na przykład z tą kobietą, co tam oskarżała go, czy Cristiano Ronaldo w Stanach Zjednoczonych. Natomiast to nie występuje praktycznie u Roberta Lewandowskiego. Na pewno dla nas to byłaby świetna nobilitacja, absolutnie promocja Polski, świetna rzecz, gdyby Robert Lewandowski właśnie zajął pierwsze miejsce, no nieprawdopodobna historia. No to też jest ambasadorem niejako Polski, tak, jeśli chodzi o te wszelkie plebiscyty, jeśli chodzi o te tutaj konkursy. To wszystko dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, czy rzeczywiście Robert Lewandowski powinien wygrać, czy też nie. Pozdrawiam, zostawcie suba. Cześć!